Cześć, z tej strony Mariusz. Witam Was po dłuższej przerwie. Trochę spowodowana była ona brakiem czasu, trochę odpuszczeniem akwarium, bo przyznam szczerze, że nawet zastanawiałem się, czy gdzieś tam tego zbiornika nie zlikwidować. Aczkolwiek stwierdziłem, że w zimie się będę nudził i, i zostaję. Trochę bym już tutaj pozmieniał. Wziąłbym sobie najchętniej jakieś coś ze skałą porobił. Myślałem o samych S P S-ach. Znowuż wiem, że przy S P S-ach będzie nudno. Więc na razie stoi tak jak stał, bez większych zmian. Ze zmian to tak jak wspominałem ostatnio już, yy, zakończyłem baling A T I. Raz, że tego balinga się już tam trochę więcej leje, dwa, że mm, tam problem z mikro miałem pod kątem takim, że i tak musiałem uzupełniać i tak, a teraz sam na, na poziomie strągów uzupełniam go w sumie tyle, ile potrzebuję. Dalej ze zmian, no to obsada rybna się zmieniła, wyleciał Heniochus, wyleciał Heniochus i, i Borsuk. No i straciłem tutaj koronnego korala, który był w tym miejscu, czyli tą trachyfylię taką czerwono-zieloną. Gdzieś tam przy moim wyjeździe wakacyjnym borsuk ją trochę podgryzł, nie żeby ją zjadł, ale popodgryzał. Potem obserwowałem, wydaje mi się, że to był borsuk na sto procent. O ile może się coś wydawać na sto procent. No dobra, był to borsuk. No i wdała się infekcja i ten koral schodził i schodził, potem go już ryby skubały. No i niestety koniec. Leży szkielet teraz na balkonie, będę go płukał, bo taki dość ładny, ciekawy. Przełożyłem tą trachyfylię zieloną w to miejsce. Zwolniło mi się w sumie miejsce dla, dla jakiegoś jednego korala. Doszła taka gonioporka. To jest taka ciekawostka goniopora, która u mnie już była. W tym starym zbiorniku ona była po prawej stronie z takimi długimi frędzlami. Mówiłem, że już mi się nie mieści. Poszła do kolegi, no ale kolega ma zerowe parametry i raz, że ją poparzyła eufylia bardzo mocno, a dwa, że zrzuciła mu zooksantelę.
Tak dyskutowaliśmy, w sumie do dzisiaj nie wiemy dlaczego. Pewnie przez tą spraną wodę, bo on światła nie ma tam jakiegoś słabego nie ma, ale to też nie jest jakieś, <clears throat> przepraszam, super mocne. Powoli dochodzi do siebie, myślę, że będzie ok, wróciła, że tak powiem, na stare śmieci. I tutaj, jak trochę przekładałem korale, to Seriatopora mi, tam gdzie dotykałem, to te patyki mi poleciały, będę musiał to poobrywać. P O cztery jest zero zero trzy, N O trzy dziesięć. Aiptazję myślałem, że Heniochus wszystkie wykosił, bo Heniochusa też wywaliłem, bo stwierdziłem, że jak wszyscy mówią, że one jedzą i będzie jadł, to nie chcę mieć kolejnej niespodzianki. A tamtą traszkę miałem prawie no około trzech lat, więc szkoda. Ruszyła mi tam Montipora z tyłu, oblewająca się zielona. Supermeny trochę ruszyły. Niewiele, ale coś tam ruszyły. Ta pomarańczowa z tyłu bardzo fajnie się zaczęła oblewać. No i nie wiem, czy zauważyliście, ale jest światło znowu nowe. To jest mo- już moja chyba szósta, siódma lampa. Ale już chyba nie będę mógł nic, że tak powiem, lepszego kupić, więc pewnie to zostanie. Udało mi się nabyć y, używaną hybrydę od A T I. Jestem mega zadowolony. Tutaj też do końca kolory nie oddają na filmie prawdziwych kolorów korali. Pełne sterowanie. Wschody, zachody to pierdoła, ale jeżeli są na ledach, to naprawdę to bardzo fajnie wygląda. Nie wszystkie ledy mi też działają w tych modułach, będę musiał wymienić. No ale nabyłem ją za taką cenę, że, że warto było. Dołożyłem sobie ostatnio, nie pokażę teraz, bo jest ustawione, e, iPhone jest ustawiony pod światło w akwarium. Ostatnio dołożyłem sobie taki, to się nazywa nie prefiltr, tylko scrubber, tak? C O dwa scrubber, czyli po prostu rurkę z odmulacza Aqua, Aquaela podłączyłem do odpieniacza do, do węża, zasypałem to wapnem tym takim do absorpcji dwutlenku węgla. No i stwierdziłem, że w zimie teraz będę pilnował trochę tego P H, bo przy dziecku to mniej będzie okno otwierane.
Zacząłem robić z powrotem podmiany. W tej chwili kończy mi się właśnie sól. Kończy mi się sól od Tropic Marinta Bioactive i zastanawiam się, czy wrócić na Aquaforesta, czy pójść dalej w tą sól, co, co miałem. Zamierzam robić z powrotem te dziesięć procent, bo zauważyłem, że w związku z tym, że ja sporo fito leję, to niestety, ale rośnie mi zasolenie i, i trzeba zacząć tego pilnować. Ryby trochę podrosły. Myślę, że na razie nie będę nic wpuszczał do zbiornika. Desergi-, Desergini. Ona jest tak żółta, że mówię na nią Desergini. To Veliferum trochę się czasem gryzie z Xanturum. Ogólnie jest spokój, nie mogę narzekać. Myślę teraz jeszcze, bo miałem problemy z cyrkulacją, bardzo dużo dendrytusu mi się osadzało na skale i no, była to konsekwencja no, nieczysz-, nieczyszczenia pomp regularnie, ale też tutaj w środku dołożyłem pompę tutaj <clears throat> jedną, ona była po drugiej stronie i tam drugą, tak żeby ruszyć trochę przy tych S P S-ach prąd wody i faktycznie te S P S-y zaczęły tam trochę lepiej rosnąć, odkąd tam ta woda się ruszyła. No ale teraz mam problem, bo przy tej... O, coś się pokurczyła na chwilę. Przy tej gonioporze różowej woda mi praktycznie, może nie, że stoi, ale mało się co rusza. I też już muszę coś wykombinować, żeby tutaj coś zmienić. Dunka wchodzi mi na pozostałe korale, rośnie w oczach. Zoantusy zaczynają mi zarastać skały i wchodzić na inne. Będę musiał trochę porwać tego. Będę musiał pomyśleć coś z cyrkulacją jeszcze, żeby to wyprowadzić tak jak trzeba i żeby wszędzie ten ruch wody był. Żałuję bardzo, że nie mogę tu waveboxa zamontować. No ale ogarniemy. Pewnie trzeba będzie dołożyć czwartą pompę. Albo zlikwidować tą z tyłu, a dołożyć, yy, a dołożyć jakąś falującą, tak żeby ta woda trochę się mieszała. Lampy wam nie pokażę, no bo lampa jak lampa. Dwa moduły LEDowe po siedemdziesiąt pięć watów. Ja je mam ustawione Niebieskie kanały na sto procent, czerwony kanał na procent czterdzieści albo pięćdziesiąt, już nie pamiętam. I biały kanał na jakieś sześćdziesiąt procent. Tak, jakieś sześćdziesiąt procent, tam jest sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt. No i tą całość ustawiłem na osiemdziesiąt procent, żeby nie świeciła na maksa. Świetlówki palą się siedem godzin bez ściemniania. Ogólnie światło się świeci dwanaście godzin z wschodami i zachodami. No zobaczymy. No na to akwarium wydaje mi się, że to światło będzie wystarczające. Nagram Wam też film mm, o zachodzie, bo tam wchodzą czerwone ledy, białe schodzą, dochodzi niebieski, no jest bajka. A tak jak teraz, to mniej więcej jest w ciągu dnia. Tylko kolor czerwony jest troszkę bardziej żywy niż tu na filmie. Ja nie używam soczewki żadnej, więc może to też nie do końca obrazować te kolory, ale jest fajnie, bo jest cukierkowo, ten blik taki delikatny jest. Bliki są bardzo mocne, jak nie świecą świetlówki. Mogę polecić. Jak ktoś kogoś stać, niech kupi nową, jak nie, albo mu szkoda, to niech czyha na okazję. Mi się udało. Trzymajcie się. Dobrego dnia bądź wieczora, w zależności kiedy to będziecie mm, oglądać. Przypomnę tylko jeszcze o jednej rzeczy, bo ostatnio tam dość mocno na filmach yy, odsłony spadły i jeżeli ktoś ma ochotę jakoś tam regularnie patrzeć na te filmy, to mm, zwróćcie uwagę, czy macie dzwoneczek, bo z tego co słyszałem, to YouTube powyrzucał yy, dzwoneczki użytkownikom i trzeba klikać to od nowa. Pozdrawiam, cześć.